Czy jadąc tą jezdnią możesz najeżdżać na widoczny z lewej strony pasa ruchu znak poziomy? Odpowiedź nie. Czy skręcając w prawo masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z kierunku przeciwnego? Odpowiedź nie. Czy zamierzając kierować pojazdem po zażyciu leków, powinieneś upewnić się, że nie mają one negatywnego wpływu na twój stan psychofizyczny? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać się, jeśli byłoby to związane z gwałtownym hamowaniem? Odpowiedź nie. Czy po wykonaniu manewru skrętu w prawo na tym skrzyżowaniu masz obowiązek wyłączyć kierunkowskaz? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić tramwaj? Odpowiedź tak. Czy opuszczając ten pas ruchu, masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji jadąc w tunelu za pojazdem szynowym, masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź nie. Czy widoczna pod znakiem ostrzegawczym tabliczka wskazuje układ torów i drogi na przejeździe tramwajowym? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji masz prawo używać świateł drogowych? Odpowiedź nie. Czy ten znak ostrzega, że zbliżasz się do skrzyżowania z wlotem drogi jednokierunkowej występującej z lewej strony? Odpowiedź nie.
Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji masz prawo najechać na linię ciągłą? Odpowiedź nie. Czy widoczny znak poziomy w kształcie trójkąta potwierdza ostrzeżenie o skrzyżowaniu z drogą z pierwszeństwem? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji jesteś ostrzegany zbliżaniu się do znacznego wzniesienia drogi? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji wolno ci wjechać na widoczny przejazd kolejowy, jeżeli czerwone światło już zgasło, ale półzapory nie zostały jeszcze całkowicie podniesione? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci przejechać przez przejście dla pieszych bez zatrzymywania się? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci wyprzedzić jadący przed tobą pojazd z prawej strony? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, skręcając w lewo, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdom jadącym z przeciwka na wprost? Odpowiedź tak. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi z przeciwka skręcającemu w lewo? Odpowiedź nie. Czy w czasie jazdy w nocy masz obowiązek zwiększyć uwagę? Odpowiedź A. Tak, ponieważ widoczność w nocy jest ograniczona. Czy na tej drodze jest ustalona maksymalna prędkość, z jaką może jechać samochód osobowy? Odpowiedź C. Tak, sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Czy stan i ładunek pojazdu są czynnikami, które należy uwzględniać podczas dobierania prędkości jazdy? Odpowiedź A. Tak.
Co powinien zrobić właściciel samochodu osobowego w przypadku utraty tablicy rejestracyjnej? Odpowiedź C. Wystąpić z wnioskiem o wydanie zalegalizowanego wtórnika tablicy rejestracyjnej. Czy prawo jazdy K T B uprawnia do kierowania motorowerem lub czterokołowcem lekkim? Odpowiedź B. Tak. Z jaką dopuszczalną maksymalną prędkością wolno ci kierować samochodem osobowym z przyczepą po drodze za tym znakiem? Odpowiedź B. osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Która z wymienionych technik jazdy pasuje do określenia ekonomiczna jazda samochodem? Odpowiedź B. Używanie silnika do zmniejszania prędkości jazdy. W jakiej kolejności masz obowiązek wykonać poszczególne czynności, gdy przygotowujesz się do jazdy samochodem? Odpowiedź C. Ustawić fotel kierowcy, lusterka i zapiąć pasy bezpieczeństwa. Czy masz prawo przewozić niemowlaka na kolanach osoby dorosłej? Odpowiedź A. Nie. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno ci jechać po drodze za tymi znakami, jeśli holujesz inny samochód osobowy? Odpowiedź B. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Kiedy masz obowiązek wyłączyć tylne światła przeciwmgłowe? Odpowiedź C. Gdy widoczność wzrośnie powyżej pięćdziesięciu metrów. Czy dozwolone jest oddalanie się od pojazdu, gdy jego silnik jest w ruchu? Odpowiedź A. Nie.